Dzień dobry, witam serdecznie w kolejnym odcinku serii Archiwum Palet, w którym możemy wrócić do naszych starych palet, trochę zapomnianych, trochę przeleżanych w szufladzie, gdzieś tam w szafce na dnie, żebyśmy mogli ponownie ich użyć, wypróbować to, co już mamy, zamiast, wiecie, pokazywać i kupować ciągle i ciągle nowości. Nowości też są fajne, ale jednak warto wrócić i zobaczyć, czy czegoś podobnego już przypadkiem nie mamy u siebie. Oczywiście tę serię prowadzę z Igą Pawlak i link do jej filmu, do jej propozycji makijażu, paletą, którą Wy wybraliście, czyli Odens Eye Little Ghost we współpracy z Anielką, będziecie mieli podlinkowany w opisie, a jeżeli chcecie wybrać nam nową paletę na nowy miesiąc, to zapraszam Was do postów na kanale Igi, jak i moim. Już macie gotową ankietę, możecie wybrać paletę na przyszły miesiąc. A jeżeli macie ochotę dołączyć do naszego małego wyzwania, to możecie wrzucać swoje zdjęcia na Instagrama, oznaczyć mnie, oznaczyć Igę i oczywiście dorzucić ten hashtag. Sprawdzamy regularnie, co tam wrzucacie i powiem Wam, że jestem niezwykle zaintrygowana tą paletą, ponieważ jak ją kupiłam, bardzo mi się podobała. Nie ukrywam, że ze względu na ten górny rząd, fiolety, niebieskości, akcent żółci, co też widać po moim makijażu, nie spodziewałam się czegoś takiego i mam nadzieję, że Wy też nie, że jest to trochę coś innego niż zazwyczaj robię. Także bez przedłużania lecimy do swatchy, trochę Wam co nieco powiem o tej palecie i przejdziemy do makijaży. Paleta jest kwadratowa, kartonowa, posiada okrągłe lusterko, mamy 16 cieni w typowych wypraskach dla Odens Eye. Sama paleta oczywiście była wydana na Halloween, ale myślę, że nic nie stoi na przeszkodzie zrobić nieco inne makijaże niż typowo halloweenowe. Mamy 6 mocniejszych błysków i jedną satynę, która szczerze mówiąc bardzo mi się nie podoba, to się ledwo błyszczy i oczywiście cała reszta to maty. Podoba mi się ta przewaga. Formuła cieni jest wyważona, nie jest bardzo mocno napigmentowana, ale też nie sypie się, nie podnosi w wyprasce. Cienie raczej są przyjemnie kremowe, ale też bez przesady. Po prostu dobre maty. Ma ktoś może z Was tą paletę i jak Wam się sprawdza? Albo może macie jej zieloną siostrę Helę. Zaczynamy pierwszy makijaż i myślę, że pójdziemy w chłodniejsze odcienie. W niebiesko-fiolety. Kto by się spodziewał, u mnie to za każdym razem. Baza na oczach to Inglot Eyeshadow Keeper i lecę. No, bardzo ładny jest ten cień, muszę przyznać. Ale muszę go jeszcze dołożyć. Nabiera się delikatnie na pędzel. Nie pyli się też w palecie. Ogólnie przyjemnie mi się pracowało z tą paletą, ale wydaje mi się, że nie zrobiła na mnie jakiegoś niesamowitego wrażenia. Ale kolor naprawdę bardzo ładny. Chyba byliście troszkę za daleko, więc przybliżyłam i rozcieram delikatnie ten niebieski. Bardzo ładnie się blenduje i wytraca w nieco jaśniejszy odcień. Fiolet na drugą stronę pędzla. I tutaj nabiorę jeszcze więcej. Spokojnie tych cieni można nałożyć sporo. Wiecie co? Przyszło mi coś dziwnego do głowy. Spróbujmy rozdzielić te dwa kąciki.
Właśnie, jak to wyprowadzić? Jakoś tak. Coś w tym stylu. Nie wiem, ile razy już to powtarzam, ale naprawdę muszę kupić lepsze pędzle do tego typu roboty. Na mniejszy pędzel fiolet i wciskam tutaj. Tak samo niebieski. Na górnej powiece będę kontynuować z tym błękitem, a na dolnej myślę, że wykorzystamy sobie ten odcień. Ewentualnie dołożę błysku albo z czymś zmieszam, ponieważ on jest lekko szarawy, ale sprawdźmy, jak to będzie wyglądać. Myślę, że w kąciku może pójdę z żółtym, bo on mnie naprawdę mocno kusi. Zacznijmy może właściwie od tego szarawego, szaro-fioletowego. Bardzo ładny odcień, ale nie wiem, czy do tego makijażu. Czy on tutaj będzie w ogóle widoczny. Coś tam jest, ale dosyć delikatnie. Więc chyba wymieszam go z poprzednim fioletem i zobaczymy, co z tego wyjdzie. Być może też zmienię za chwilkę pędzel. Blenduję od dołu. Dokładam jeszcze tutaj. Błękit to oczywiście nakładam tutaj stopniowo. On będzie już lepiej widoczny. Rozetrę też tutaj granice. I powiem Wam, że kurczę, zrobiłam jasne, neutralne usta, chłodno-brązowe, żeby mi pasowało do chłodnych cieni. Teraz zupełnie mi to nie pasuje. Wracam z niebieskim, tym ciemnym i wykończam tu makijaż. Doblendowuję. Bardzo ładnie mieszają się między sobą, tworzą pośrednie kolory. To trzeba im oddać. Można spokojnie jeszcze wrócić, dobudować, doblendować z jasnym, ciemnym. Tu bez problemu. Powiem Wam, że byłam przekonana, że wygra paleta Nataszy, a wygrała ta i szczerze mówiąc miałam takie kurcze poczucie, co by z nią zrobić, bo niby jest sporo bardzo ładnych kolorów. Cienie pracowały bardzo dobrze, ale makijaże nie do końca mi się podobały, więc obawiałam się, co tu wyjdzie. No i trochę zaszalałam, nie da się ukryć. Dodałam właśnie dodać tu fioletu, ale tak odrobinkę. Słuchajcie, wymieszam je dosłownie ciut, ciut. Obawiam się, że tu będzie potrzebna baza z Pilui. No tak, ten żółty jest nieco neonowy. Więc czy to mi to pasuje? Wydaje mi się, że nie, więc rozjaśnię go czyścikiem z palety zmalowanej, ponieważ mam ją tu na wierzchu, a ona właśnie bardzo fajnie rozjaśnia inne cienie. Myślę, jak to połączyć na dolnej powiece i obawiam się, że nijak, bo tutaj wyszło mi naprawdę ładne przejście. Z tym żółtym i niebieskim stworzył się lekko zielony odcień, ale tutaj chyba po prostu nałożę może ten fioletowy błysk. Nie wiem, czy on nie będzie za ciemny, ale spróbujmy. Trochę dawno używałam tej paletki.
Na sucho? Na sucho nie. Na sucho to nie daje rady. Pędzel? No trzeba przyznać, że uroczy. Ładny jest. Trochę mi się osypało pod okiem. A nałóżmy jeszcze ten bardziej różowy odcień, czyli Boo. Ciekawe połączenie, ciekawe. On ma niebieskie drobinki, więc bardzo mi się łączy, bardzo ładnie mi się łączy z górą. Jako że w tej palecie nie ma odcienia, którego chciałabym użyć, to pozwolę sobie dodać poza konkurencją szlachetny niebieski z palety Słodko-Kwaśna od Glam Shopu. Jakby ktoś był zainteresowany, jak to wygląda, bosko. I chciałabym to dorzucić tutaj. O tak, tak, tak. Okej, może ciutek więcej tego cienia. No, taki duży ciutek. Okej, słuchajcie, co ja się namęczyłam na rysowaniu jakichś tam kropek, kresek tym linerem od Rosie. On od początku już za bardzo nie chciał pisać, a teraz on ma jakiś rok czy dwa, od kiedy go otworzyłam, więc on ledwo żyje, także powinnam już go wyrzucić. I dopiero mi oświeciło, że przecież mogę cokolwiek graficznego zrobić kredką od Eveline i to wyjdzie ostrzej i intensywniej, więc te fikuśne rzeczy tutaj nie są wyraźne, nie są dobrze narysowane, ale to nic, nie będę się tym przejmować. Zrobiłam po prostu tutaj linię linerem, jakieś kropki i to miały być gwiazdki, ale nie wyszło z tego względu, że ten liner nie chciał współpracować. Ta sama kredka jest oczywiście na linii wodnej i myślę, że jeżeli chodzi o tusz, to wykorzystam coś, co bardzo mi się podoba. W sumie mogłabym polecić z czarnym, ale mam coś, co dostałam od jednej z Was. Pokazywałam go Wam tylko raz i to jest liliowy tusz. Bardzo jasny, pastelowy. On poleci na dolne rzęsy, a na górne może użyję po prostu niebieskiej maskary. Zacznijmy od Eveline. Varietę na górnej. Jak widzieliście, ten tusz już zaczął mi podsychać, więc aktywowałam go po prostu jakąś tam mgiełką od Make Up Forever. Nie szczypie mnie w oczy, natomiast jeżeli jakiś setting spray Was szczypie, to absolutnie nie dodawajcie go do tuszów. Najlepiej wymieniać tusze, ale ja Wam mówiłam, że kolorowe to jest u mnie wyjątek, dlatego że zwykle stanowią po prostu akcent w makijażu. No dzisiaj ten akcent będzie taki dominujący, więc ich aż tak często nie zmieniam, natomiast normalny tusz raczej wylatuje ode mnie po 3 miesiącach. Ten jest już jakieś 4, więc też powinien wylecieć, ale no potrzebowałam go do dzisiejszego makijażu. I na dolne rzęsy polecimy oczywiście z tym przepięknym liliowym. No słuchajcie, ten kolor, on jest obłędny. Zrobimy oczywiście to razem. Już widać, że pokrywa rzęsy. Jest pastelowy, bardzo mocno intensywny, bez żadnej bazy.
Czy Wy to widzicie? Czy Wy to widzicie, jak to wygląda? Hit. Absolutny hit. No słuchajcie, spójrzcie na tą maskarę. Jak ona wygląda. Coś absolutnie genialnego. Jeszcze raz Ci serdecznie dziękuję za tą paczkę. Swoją drogą chciałabym Wam pokazać jedną rzecz, którą już wrzucałam na grupę, ponieważ ten tusz jest genialny. Poprzedni ciemniejszy fioletowy, który Wam pokazywałam na kanale, też jest genialny. Natomiast w dwóch stało się coś dziwnego, a mianowicie jest potrzebny egzorcysta, ponieważ czy Wy widzicie ten róg? Ta maskara jest nowa, nieotwierana, leżała wraz z innymi na biurku. Czy z tej maskary wychodzi jakiś diabeł? Nie mam pojęcia, ale wiem, że są piekielnie dobre. Natomiast jako, że coś dziwnego się stało i marka też pierwszy raz coś takiego widzi, to oczywiście te dwa tusze odeślę i jestem bardzo ciekawa, co na to odpowiedzą. Bo to wygląda, jakby one miały kontakt z czymś ciepłym, ale szczerze mówiąc, no nie bardzo. Nie mam nic takiego, co by mogło je nagrzać na biurku. Zresztą leżały też razem z innymi rzeczami. A tylko z nimi no, stało się coś dziwnego. Także i dodatkowo tylko z tym miętowym kolorem. Więc jestem bardzo ciekawa, jak one będą wyglądać na rzęsach. Natomiast ich nie użyję, tylko odeślę. Natomiast no ta fioletowa robi wrażenie, tak samo ta ciemniejsza. Jestem ciekawa, co tu się stało. Jak się dowiem, dam Wam oczywiście znać. Jak macie swoje propozycje, to piszcie. Na policzkach mam dzisiaj rozświetlacz Bell oraz Fog in the Garden, więc to nie może tak zostać. Użyjmy mojego ulubionego rozświetlacza, czyli niebieskiego z Ofry. Tak. No, teraz tu możemy rozmawiać. Oczywiście jeszcze trochę Fog sobie dołożę na wierzch, ponieważ on jest mocno drobinkowy. Ładnie mi podbije ten taflowy efekt Ofry. Przepiękne połączenie. A tak jeszcze z bliska wygląda skończony makijaż. A tak jeszcze z większej odległości, no powiem Wam, że jest coś w tym klimacie takiego wróżkowo-kosmicznego, trochę leginsy galaksji. Szczerze mówiąc, podoba mi się ten klimat. Te białe akcenty bardzo dużo tutaj dały i nie spodziewałam się, że ta paleta wzbudzi we mnie jakąś taką dziwną kreatywność. Ale faktycznie makijaż bardzo mi się podoba i jest to coś innego niż zwykle tworzę, więc to też jak najbardziej na plus. Dajcie mi znać, co Wy sądzicie, z czym Wam się to kojarzy i oczywiście, czy podoba Wam się ten liliowy tusz, tak samo jak mi. Z paletą pracowało mi się bardzo dobrze, to co widzę to po prostu niedobór w błyskach, bo nie ma czegoś takiego, co by mi dzisiaj pasowało. No, te błyski to wiecie, raczej powiedziałabym, że są ładne, poprawne, ok. Maty też jak najbardziej dobrze pracują, bardzo ładnie się łączą, blendują, nie mam im za bardzo nic co zarzucić. Mogłyby być chyba ciut mocniej napigmentowane, ale z drugiej strony początkujący lepiej sobie poradzą z taką średnią, wyważoną pigmentacją. Więc czekam na Wasze komentarze i widzimy się w kolejnym makijażu. Jeżeli chodzi o drugą propozycję makijażu, to planuję zrobić może coś nieco czerwonego, cieplejszego. Na pewno pójdę w tą ciemną śliwę, dodam trochę tego cegło bordo, Coś w tym stylu. Myślę, czy nie wykorzystać jeszcze może któregoś błysku, ale tu też raczej je wykorzystuję tak na siłę. To nie są błyskotki, po które sięgam w pierwszej kolejności. I jak widzicie, mamy nowe tło, mamy nowe mieszkanie, więc zobaczymy, jak mnie słychać. Oczywiście tło będzie się zmieniać w międzyczasie. Nieważne, przechodzimy do malowania. Nabieram najciemniejszy cień i jest to ogólnie najciemniejszy mat w całej tej palecie. Muszę przyznać, że jest naprawdę bardzo, bardzo ładny. Ale nie chcę znowu skręcać w fioletowy makijaż. To znaczy najchętniej bym to zrobiła, ale może niekoniecznie robić w kółko to samo. Spróbujmy coś może bardziej wieczorowo-wyjściowego, bo ostatnio było troszkę, powiedzmy, artystycznie. Troszkę mnie poniosło z tym wróżkowym makijażem. Ten sam cień, dolna powieka. Przepiękna jest ta śliwa, więc żeby mnie nie kusiło, dodanie znowu fioletów. Lecę z czerwonym. Powinny się bardzo ładnie połączyć, tak? I połączenie fioletu i czerwieni daje taki bardzo ciemny, drewniany odcień. Nie wygląda to źle, ale mimo wszystko chyba bym wolała w tej palecie jakiś jeden bardzo ciemny brąz albo czerń, albo po prostu taki burgund. Niby to wygląda spoko, ale coś mi nie pasuje w tym połączeniu. Na mały pędzelek nabieram pomarańczowy, wtłoczę go tutaj. Jeszcze nie wiem, czy zostanie, czy będę coś zmieniać. Mam wrażenie, że on jednak mimo wszystko na oku trochę ciemnieje. W palecie wyglądał na nieco jaśniejszy, no ale nie na tyle, żeby mi to coś jakoś bardzo dużo zmieniło. Pigment bardzo dobry, rozciera się ładnie, łączy się też z poprzednim cieniem również bardzo dobrze. Pomarańczowy nabieram na bardziej puchaty pędzel i wyjeżdżam ponad załamanie. Jeżeli będzie mi za ciemno, oczywiście rozjaśnię się tutaj beżem. Pomarańczowy w kąciku. I tutaj faktycznie rozjaśnię to wszystko białym odcieniem. Ale żeby ten sam kolor mi tutaj schodził. Przy okazji użyłam nowego kremu pod oczy do tego makijażu, więc jeżeli widzicie gdzieś zrolowany ten krem, no to jest właśnie jego wina. Drugi raz już coś takiego mi robi, więc chyba muszę wybrać pod sam makijaż inny, a ten zostawię na noc. Może beż od Eveline będzie wystarczający, żeby to rozjaśnić. To nie jest jednak ten odcień pomarańczowy, wymieszam z białym z paletki Search od Blend Bunny. Jest to paleta, która była w poprzednim odcinku tej serii. Nabieram białego, trochę pomarańczu i mieszam je. Ok, po kilku poprawkach mamy coś takiego i chyba chciałabym wykorzystać ten pomarańczowy błysk. Może dodam ewentualnie troszkę różowego i zaraz zobaczymy, jak to będzie wyglądać. Zacznę na środku od pomarańczu.
Muszę Wam przyznać, że te iskierki są naprawdę bardzo ładne. Pięknie migoczą w sztucznym oświetleniu. Nieco pomarańczowy efekt daje oczywiście baza kolorystyczna, a same drobinki są mocno różowo-złote. Przepięknie to wygląda. I co prawda sam poziom błysku nie jest jakiś nie wiadomo jak spektakularny, natomiast pod oczami prawie nic się nie osypało. Brakuje mi tu jakiegoś przełamania kolorystycznego, więc żółty wklepuję tutaj. Czy to będzie dobrze wyglądać? Obawiam się, że wyjdzie zgniły odcień w połączeniu z tym fioletem, więc zaraz to spacyfikujemy jakimś błyskiem. Ale chciałabym, żeby w tym makijażu działo się cokolwiek więcej. Użyjmy tego satynowego odcienia, no powiedzmy, że to jest satyna, nie wiem, może wewnętrzny kącik, bo coś mi tutaj nie gra. A zazwyczaj nie używam tego błysku, bo to się ledwo błyszczy i to nie jest coś w moim stylu, ale spróbujmy, jak to będzie wyglądać tutaj. Pamiętacie, co mówiłam o wyjściowym makijażu? To dobrze, bo ja też nie. Jako że mamy żółty akcent, to myślę, że też żółta kredka z Lamel poleci na linię wodną. Polecaliście mi te kredki, kupiłam i powiem Wam, że są naprawdę świetne. A jeżeli chodzi o resztę, to wydaje mi się, że rzęsy wytuszuję klasycznie na czarno, czym tam będę miała pod ręką, zrobimy sobie jakieś szybkie usta i to jest w zasadzie tyle. W wewnętrznym kąciku, jak i tutaj na dole, nałożyłam odrobinkę korektora, żeby podbić ten pigment. Przede wszystkim ten satynowy cień dostał teraz takiego rozjaśnienia, wygląda o wiele, o wiele lepiej. On na jasnej bazie super się sprawdza. Myślę też, że jako rozświetlacz dobrze by zadziałał. Tak samo delikatnie dzięki temu podbijam oczywiście ten żółty odcień i na łączeniu dałam ten sam czerwonawy błysk, co tutaj jest na dole, żeby połączyć i ten fiolet, i właśnie żółty odcień, bo niestety one, kiedy zaczniecie je blendować, robią się takie błotniste, trochę nieco zielone, no ten żółty staje się taki brzydki. Niestety to wygląda brzydko, więc błysk na łączeniu to jest zawsze dobra opcja. Z tymi kredkami jest tylko jeden problem, one są tak miękkie, że bardzo łatwo się łamią, ale tak, to jest perfekcyjny kolor. I tak już wygląda skończony makijaż, możecie obejrzeć go z bliska, jak i oczywiście z większej odległości możecie dać znać, co sądzicie. Muszę Wam przyznać, że teraz cały wykończony makijaż bardzo mi się podoba. W trakcie malowania miałam pewne wątpliwości, czy to się uda. Zamarzyły mi się brązowe usta. Użyłam pewnej konturówki, której test niedługo będziecie musieli zobaczyć, ogólnie całej marki, ale niestety to wyglądało tak źle, że zmyłam wszystko, a jako że ostatnio byłam w Biedronce, dokupiłam jeszcze dwie pomadki od Izy i Bell. One są tak cudowne, ta piankowa formuła jest tak wspaniała, po prostu ona jest leciutka, a jednocześnie bardzo mocno napigmentowana. Są przewspaniałe, ale nie o tym dzisiaj będziemy rozmawiać i swoją drogą ten brąz nie jest wcale taki ciepło-karmelowy. Wygląda naprawdę bardzo ładnie, myślę, że co w całości jakoś tam się zgrywa. No i cóż, z matami pracowało mi się naprawdę bardzo dobrze, tego się spodziewaliście.
Błyski nie są jakieś spektakularne, ale jak widzicie, też da się je ograć. Fiolet całkiem ładnie się rozdymia, tak samo ta czerwona część. Natomiast ten pomarańczowy, on za każdym razem nabierał mi się bardzo intensywnie. Ciężko z tego cienia zrobić taką delikatną przejściową chmurkę. Jak nabierzecie go większym puchatym pędzlem, dalej ten pigment w jednym miejscu jest dosyć mocno skoncentrowany. Więc cień jest naprawdę bardzo ładny, nasycony, ale w przyblendowaniu mógłby być nieco lepszy. Natomiast sama paleta pracowała bardzo dobrze, myślę, że nie mam co się powtarzać i przechodzimy do trzeciego makijażu. Przechodzimy do ostatniego makijażu i kusi mnie wykorzystać ten błękitny odcień. Chciałam dodać troszkę fioletu, natomiast ten jest za jasny. To jest taki biało-szaro-fiolet. Myślę, że może go zmieszam z odrobiną tego, albo po prostu skupię się na tym, więc dzisiaj będzie połączenie fioletu i niebieskości. Zaczynam od niebieskiego w dużej ilości. Przepiękny odcień. Trochę się podnosi w wyprasce i spada z pędzla, ale pigment powalający, krycie też. Przecudowny odcień, a tutaj oczywiście w kąciku mam już nałożone odrobinę beżu. Tak samo pod łukiem brwiowym wszystko nakładałam na inglota. Standardowo nic się nie zmienia. Fenomenalnie buduje się ten kolor, rozciera, przechodzi dalej. Coś przecudownego. Idealnie wiosenny. Nakładam na pozostałą część powieki ten jasnofioletowy odcień. Pigment jest w porządku, ładnie się łączy z tym błękitnym, ale sam kolor niezbyt twarzowy. To jest taki odcień, jakbyście prali dżinsy i one by Wam zafarbowały wodę. Właśnie taki ni to szary, ni to niebieski, ni to fioletowy, taki brudnawy odcień. I od razu Wam powiem, że próbowałam w kącikach dołożyć tego błękitu, ponieważ mam wrażenie, że on odpada sam z siebie. Dołożyłam trochę korektora, dołożyłam błękitnego i przy każdym jednym minimalnym ruchem pędzla ten błękitny się odkleja. Nie mam pojęcia, o co chodzi, dlaczego on tak bardzo się nie trzyma mojej powieki, ale zobaczymy, jak będzie wyglądał pod koniec dnia i przechodzimy od razu do tego fioletu. Niewielka ilość i od razu lecę. Przepiękny odcień, ale chciałabym go rozchmurzyć do takiego jasno-fioletowego odcienia. O właśnie. Dokładnie coś takiego. On potrafi być intensywny, ale dzisiaj wolałabym tego nie uzyskać. Dolna powieka również subtelnie. Dzisiejszy makijaż powinien wyjść typowo zwykły, mam taką nadzieję. No i zaraz polecimy jeszcze z pięknymi błyskami. Tylko kurczę, ten niebieski błysk jest dosyć ciemny, więc nie wiem, czy go dzisiaj użyję, albo może trochę na dolnej powiece. Zrobię ciemniejszą dolną powiekę, a ten jaśniutki fiolet poleci tutaj. I tak zróbmy zombie na środek powieki. Ten odcień przypomina mi metaliczną lawendę z Glam Shopu. Był taki Turbo Plus, jak i również cień płynny. Zachwycałam się tym odcieniem.
I to jest bardzo, bardzo podobny kolor, absolutnie przepiękny. Nakłada się w porządku, błyszczy się również bardzo przyzwoicie. Nie jest to jakiś nie wiadomo jaki błysk, znamy mocniejsze, ale też nie jest zły. Taki poprawny. Może odrobinę niebieskości, albo użyję tego, albo tego ciemniejszego. Spróbujmy z jaśniejszym. Minimalnie tutaj połączyć te dwa. I jeszcze najciemniejszy sam kącik. Dosłownie jako akcent. I śliwkowym odcieniem może zrobimy coś w stylu kreski. Zaraz zobaczymy, czy się uda. Mała zmiana, dodaję więcej granatowego odcienia z tego względu, że potrzebuję przyciemnić kącik, a nie mam już zbytnio czasu. Tak oczywiście wygląda efekt finalny. Myślę, że jest całkiem w porządku. Jeżeli chodzi o błękit, to później już mi nie znikał, więc też jest ok. Drobna zmiana planów, nałożyłam więcej ciemnego niebieskiego odcienia. Ciemny niebieski błysk poszedł w wewnętrzny kącik i oczywiście na środek jeszcze więcej fioletu. Wracam z ciemnoniebieskim błyskiem na dole. Wszystko mi się osypuje na policzek, ten fioletowy sypie się jak marzenie. Jestem jak bombka świąteczna. Cała w brokacie. Ponownie fiolet. I przechodzę do Was w innym dniu, żeby podsumować już tę paletkę. Jak coś, ten makijaż też zobaczycie na kanale. Jest tu trochę miszmaszu, ale stwierdziłam, że okej, popłyniemy z tym, co po prostu mam i posprawdzamy sobie. Natomiast wróćmy do palety. Muszę Wam przyznać, że jestem tak zadowolona, że mogę wraz z Igą prowadzić tę serię, z tego względu, że ona odblokowuje we mnie i wydaje mi się, że też w Idze trochę taką kreatywność, trochę, że próbujemy czegoś innego, czego zwykle byśmy nie użyły. To, że raz coś wyjdzie, raz nie, to oczywiście się zdarza. Natomiast potrzebowałby ten mój trzeci makijaż jeszcze trochę dopracowania, ale po prostu już nie miałam czasu, musiałam wychodzić. Natomiast te dwa pierwsze, bomba, jestem z nich naprawdę zadowolona, choć ten pierwszy też jeszcze można by dopracować, z tego względu, że używałam zastygniętego białego linera i to nie wyszło, to nie szło zbyt dobrze. Nieważne, w każdym razie makijaże robiło się naprawdę prosto i przyjemnie, z jakimiś tam małymi, ale o których Wam mówiłam w trakcie. Z błyskami, błyski są spoko, błyski są ok, nie jest to nic szałowego, nic nadzwyczajnego, ale są ładne. I na przykład ten się w ogóle nie osypywał. Ten oczywiście się sypał, ale to też zależy, jak ta formuła się troszkę różni z drobinkami, bo ten jest dużo bardziej sprasowany, jest bardziej gładki, ten widać w samym opakowaniu, że jest lżejszy, bardziej tak grubiej się nakłada na palec. O, to jest chyba dobre określenie. Natomiast maty blendują się spoko, nakładają się bardzo dobrze. To nie jest jakaś Wiecie, niesamowita jakość, tak jak się rozpływałam nad paletą Belli, ale ona jest naprawdę fajna, jest dobra. Jeżeli bym miała ponownie robić ją makijaż, to też bez żadnego problemu. Jest to tyle przepięknych połączeń i możemy pójść w coś zupełnie chłodnego, czy coś zupełnie ciepłego. Naprawdę ta paleta daje dużo możliwości. Ja oczywiście kończę zazwyczaj na fiolecie, ale ja już po prostu tak mam. Tematy są też na tyle fajnie skomponowane, że ten odcień może pójść i do tych ciepłych odcieni, i do tych chłodnych, więc w zasadzie wszystko możecie nim przyciemnić. Ten żółty też i pasuje do tych chłodnych tonów, jak i do tych ciepłych. Naprawdę ta paleta jest ze sobą spójna, ma bardzo proste połączenia kolorystyczne, jakbyśmy poszli rzędami, czy właśnie czymś ciekawszym i pomieszać to wszystko. Więc fajnie mieć chociaż jedną taką kolorową paletę, żeby spróbować, co Wy sami jesteście w stanie z niej osiągnąć, co jesteście w stanie stworzyć. To nie musi być, wiecie, super dopracowane, ale po prostu mieć fun stworzenia, zmalowania się. Więc dajcie mi koniecznie znać, jak podobają Wam się makijaże, który jest Waszym ulubionym i przede wszystkim, czy macie tę paletę, czy może pobawicie się jakąś inną kolorową, bo przypominam, że pod tym hashtagiem na Instagramie możecie się chwalić swoimi makijażami. Niekoniecznie muszą być wykonane tą paletą, byle historia kolorystyczna się zgadzała, bo nie musicie kupować czegoś, co my mamy. Spokojnie pracujcie na tym, co sami już posiadacie, bo o to chodzi w tej serii. Dziękuję serdecznie za oglądanie i do następnego. Nie zapomnijcie zajrzeć do Igi.